sto tysięcy złotych otrzymała gmina Borzęcin od samorządu wojewódzkiego na remonty dróg transportu rolnego. Potrzebne są tego typu prace?
Zdecydowanie tak. My realizujemy od wielu lat program poprawy stanu technicznego dróg dojazdowych do gruntów rolnych ze względu na interes rolników, którzy funkcjonują na terenie gminy Borzęcin. Ale nie tylko, bo te drogi częstokroć uzupełniają układ komunikacyjny dróg gminnych i są często wykorzystywane przez mieszkańców, ale i tych, którzy tutaj przyjeżdżają i często zwiedzając najbliższą okolicę, przebywając w gospodarstwach agroturystycznych, rowerami czy też pieszo tymi drogami podążają. Więc warto inwestować w tego typu infrastrukturę. Jak powiedziałem, od kilku lat to skutecznie robimy. W tym roku środki dość spore, sto tysięcy złotych wyższe niż w roku poprzednim. Dofinansowanie około w wysokości pięćdziesiąt procent wartości zadania. W sumie na modernizację tych dróg przeznaczymy ponad dwieście pięć tysięcy złotych i będą to drogi na odcinku tysiąc pięćset pięćdziesiąt metrów, drogi w miejscowości Borzęcin, droga Borowa, etap drugi i Dworskie dwa oraz droga Skotnik w miejscowości Przyborów.
Czy powodzie, które w ostatnich latach nawiedzały gminę Borzęcin, uszkodziły również drogi transportu rolnego?
W dużej mierze tak, niemniej jednak dość szybko uporaliśmy się z remontami po powodzi z racji tego, że no mamy możliwość korzystania z kruszywa, które jest wydobywane na terenie gminy Borzęcin przez liczne podmioty gospodarcze. No i z tymi podmiotami mamy również umowy w zakresie darowizny, wsparcia inicjatyw gminy dotyczących modernizacji i remontów dróg.